My jesteśmy pieski dwa.
Dzieci już wiedzą, co powinny robić.
Moja babcia ma psa i sprząta kubki.
A dorośli?
Normalnie.
Sprzątamy?
No, <laughs> sprzątamy. Ja sprzątam, nie on.
I ja mam zawsze woreczki w kieszeni.
Z moim pieskiem to tak co najmniej jeden na dzień woreczek potrzebny jest.
Choć nie zawsze taka sytuacja jest oczywista.
Jak chodzę przy gałeczki, to co krok wchodzę w, i w miny i warto zrobić z tym porządek, bo to nie kosztuje dużo, ale wystarczy chęć, żeby się schylić.
Urząd Miasta po raz drugi robi porządek z psimi odchodami za pomocą kampanii społecznej Nie rób gańby, skludzaj po swoim psie.
W ramach tej akcji będziemy rozdawać ulotki tego typu właśnie, gdzie przypominamy o tym, że, e, że e, woreczki na psie odchody można pobrać w Urzędzie Miasta oraz o aktualnych miejscach, lokalizacjach e, wybiegów dla psów. No i oczywiście o tym, że e, aby sprzątać, bo chcemy, żeby w mieście było czysto.
Działania poprzedniej kampanii przyniosły pierwsze efekty. Spora część właścicieli czworonogów sprząta po swoich psach, ale ciągle jeszcze nie wszyscy mają ten nawyk.
Te akcje kolejne są organizowane po to, żeby dotrzeć do jak największej ilości właścicieli psów z tą informacją, że jest to ich obowiązek.
Przypominamy, że worki na psie odchody można odebrać w Urzędzie Miasta na portierni lub pokoju numer dwadzieścia osiem za okazaniem aktualnej książeczki szczepień psa.